Hejo, z tej strony Nefka i dzisiaj przychodzę do Was z testem brushpenów Kuretake Bimoji. Myślę, że to jest całkiem fajna propozycja dla osób chcących się nauczyć kaligrafii. Mamy do wyboru aż 5 różnych końcówek, od takich dla bardziej, wiecie, początkujących do bardziej zaawansowanych, ale tak naprawdę każdy może z nich korzystać. W wyglądzie są bardzo minimalistyczne, mają gumkę, która umila nam pisanie i myślę, że to tak naprawdę wystarczy do tego fenomenalne końcówki. Właśnie tutaj pierwsza końcówka to jest Extra Fine, to jest najcieńsza z możliwych, ma kolor niebieski, ma oznaczenie niebieskie, oczywiście one są wszystkie czarne. Druga końcówka to jest Fine i ona już jest troszeczkę grubsza, jednak dalej bardziej cienka niż gruba i miała oznaczenie zielone. Tutaj medium, to jest moja ulubiona końcówka, jest średnia, bardziej miękka, odporna na zniszczenia, bardzo fajna i ma kolor czerwony. Następnie mamy large i to już jest większa końcóweczka, bardziej podobna do Tombowów, tych dual. No i ona ma oznaczenie żółte i jest naprawdę fenomenalna. I ostatnim moim hitem jest po prostu pędzelek, w którym się zakochałam od pierwszego maźnięcia, ma kolor fioletowy. A tutaj przygotowałam dla Was takie wprawki z porównaniem wielkości tych wszystkich rozmiarów. Moim zdaniem, jeżeli kupicie cały zestaw, no to już macie wszystko, co Wam potrzeba, a jeżeli nie, no to kupujcie na przykład dany rozmiar według własnych preferencji, bo niektórzy wolą cięższe, grubsze linie, to już jest naprawdę dowolność. Mi się podoba tutaj medium, large i brush, bo może dlatego, że ja wolę te grubsze linie. I tutaj macie extra fine, czyli tą najcięższą końcóweczkę i porównam Wam ją do innych rozmiarów. Co do samych końcówek, one są bardzo odporne na zniszczenia. Używam i extra fine, i medium już miesiąc, coś koło tego i żadna mi się nie zniszczyła. One bardzo fajnie pracują na papierach akwarelowych, zobaczycie tutaj właśnie zaraz, na zwykłych papierach. Są odporne na wodę, odporne na markery, jeżeli dobrze zaschną. Jeżeli nie zaschną dobrze i porysujecie markerami po nimi, mogą się Wam troszeczkę rozmyć, ale jeżeli tusz całkowicie zaschnie, no to już będzie nie do ruszenia. Zaraz będziecie to wszystko widzieć. Końcówki są naprawdę bardzo fajne, dają wiele możliwości. Co do końcówki brush, to jeżeli będziecie pisać nim szybko, machać nim szybko, to wyjdzie Wam taki chropowaty efekt. Nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa, mi się to podoba. O, właśnie tutaj w tym momencie to widzicie.
Ewentualnie możecie zmniejszyć tempo i wtedy macie pełne krycie. No to już jak kto woli. One są tylko dostępne w kolorze czarnym, o ile się dobrze orientuję, i kosztują około 20 zł, co myślę jest adekwatną ceną do jakości, bo są naprawdę bardzo dobre. Ja je dostałam do testów, ale dostaniecie je, kupicie je w dobrych sklepach plastycznych, na przykład kupicie je w sklepiku na strychu. Co jeszcze Wam miałam na ich temat powiedzieć? No to są wodoodporne i tak dalej. No tutaj już macie prezentację, jak się zachowują na zwykłym papierze. Pisze się nimi bardzo dobrze, są wygodne. No ale mam też również dla Was taką niespodziankę, bo chciałabym zorganizować małe rozdanie, bo dobrem warto się dzielić. I chciałabym Wam dać zestaw trzech brushpenów, dwóch właśnie bimoji, jednego mangakę. Jeżeli napiszecie mi w komentarzach, co Was inspiruje w lecie. Czekam na jakieś fajne, kreatywne komentarze. Najlepszy z nich wybiorę i 30 lipca ogłoszę zwycięzcę. I ten zwycięzca otrzyma ode mnie właśnie taki pakiet trzech fajnych brushpenów, bo myślę, że one wystarczą na początek idealnie. I w tym teście to będzie wszystko. Jeżeli coś mi się przypomni ciekawego, to na pewno zawrę to wszystko w opisie, a Was serdecznie zapraszam na mój Facebook i na mój Instagram. Zostawcie też pod filmem łapkę, jeżeli Wam się spodobał. No i to będzie tyle ode mnie. Buźka, pa pa!